No dobrze, to na start odcinka zróbmy to, co w tytule odcinka będzie, czyli nagrody za pierwszą ligę. Oczywiście biorę nagrody niewymienne, ponieważ mój klub wygląda fatalnie i przyda mi się troszeczkę zastrzyk kart. Także lecimy. Jest to pik delikatnie gorszy niż za FUT Champions, bo FUT Champions jest pik dziewięćdziesiąt pięć plus, ale kto wie, tutaj widzę, że na, na czacie pisaliście, że w miarę, w miarę wam oddawało. Także kto wie, no może mi też coś posypie. Dobra, zobaczmy w takim razie. Zobaczmy, co to takiego będzie. Leci pik i piszcie w komentarzach na YouTubie, co wy trafiliście z tego pika. Dobra, lecimy od lewej strony po playstylach. Oby cztery, oby cztery playstyle. Karta euro, wrzuta R jeden, tiki-taka i bateria. Co to jest za dziwny zestaw playstyli? Kurde, powiedziałem, że to boczny obrońca jakiś. A jest to Ferran Torres. Hmm, nie lubię go w rzeczywistości za bardzo, ale trzeba przyznać, że czterysta tysięcy kosztuje. What the fuck? pięć na... Dobra, nie no dobra, ej, spoko w sumie. trzy playstyle, skip, Skriniar, uwaga, cztery playstyle, shop, shop, podanie górą, haczyk i ping pass. A, Marquinhos, mam go. Mam go, dobra. To jest w sumie całkiem niezły traf. I ostatni, cztery playstyle, wyskok, blokada, wślizg i haczyk. Fajne playstyle. A mam go czy nie mam? Nie mam go. Jimenez? Jimenez. Nie no ale nie, znaczy fajne, fajne. W ogóle dobry pik, szczerze. Naprawdę niezły pik. Ferran Torres. Przetestujemy go. dziewięćdziesiąt siedem overalla Ferran Torres. Pięknie. pięć na pięć. Nie, tak jak mówiłem, nie lubię go za bardzo w rzeczywistości. No ale kartą, kartę ma wybitnie dobrą, nie? Także trzeba będzie sprawdzić go. O, i mamy paczkę pięć razy osiem trzy plus. I zaraz będę miał Driesa Mertensa, nice. Dobra, lepsze paczki zostawiam na jutro. Lepsze paczki zostawiam na jutro, czyli otwieram te gorsze, no złote paczki takich kart można. Nie ma. Kolejna paczka rzadkich kart. Uuu, nie ma. Dobra, lecimy. Złote paczki rzadkich kart, zobaczmy. Nie ma, znaczy złote paczki piłkarskie Prime, ale jest Francuz. Ale w sumie co mi po złotym Francuzie teraz? Dobra, złota paczka piłkarska Prime, też nic. O, ale jest Modric, w końcu jakiś walkoucik, fajnie. Dobra, i pięć razy osiem trzy plus. Ej, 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 nie no, nie lecą te karty specjalne. Reszta paczek zostaje chyba na jutro, na Futties. Ta, no nie ma co. Także paczka z trzema piłkarzami z Euro, dziewięćdziesiąt cztery plus. Pik był niezły. Czy paczka będzie lepsza? Szczerze wątpię, ale zobaczmy, zobaczmy co tu leci. Uwaga, jest karta mundial... Boże, nie mundialowa, chodzi mi, że... Kurde, dobra, skopałem. <laughs> Chodzi mi, że karta oczywiście Copa Ameryki. Pierwszego mamy Calafioriego, a drugiego, Jezus Maria, Johnston. Ty, w sumie to on wygląda całkiem nieźle. Ale fatalna paka, o Jezus. Nie. No dobra, spróbujmy tak w sumie, co mi tam. Dobra, Donnarumma, dobra, składzik cienki, składzik cienki. Dobrze, dobrze Romero, ale wjechał ty. Dobra, Paweł Dybala, Paweł Dybala, Paweł Dybala. To jest powrót, to jest powrót Pawła. Kurde, Bonucci. Trz, o Jezus Maryjo, Królowo Najświętsza, co tu się stało?
Nie, Prince, tylko nie ona. Nie, nie ma, nie ma. Romero akurat główki ma. Ferran Torres. Dobrze. Nie. <laughs> Kurde, chyba mogłem strzelać po prostu. <laughs> Nie no, jak gościu z takim składem, znaczy nie powiem, że mnie jedzie, ale jak ja tego meczu jeszcze nie wygrywam, to jest lipa, nie? Uwaga, Ferran, Campbell karny. Szczerze, wydawało mi się, że to jest całkiem czysto. Ale no nie wyszło mu to jednak. Dobra, niech będzie Paweł Dybala, bo nim gole trzeba strzelać. Środek, zostaje środek. Eee, pięknie. Dawaj Calafiori, Calafiori to ciśnie, karta za piętnaście tysięcy. I zobaczmy, dobrze do Pawełka Dybali, Pawełek Dybala, on wraca, panie i panowie, on wraca. I Torres pierwszej, o gol, serio to weszło? Mentality, tak jest, mentality Ferrana Torresa. I Dybala. Ajajajajajajaj, on to ciągle ma, panie i panowie, on to ciągle ma. Ale on, nie, najlep-, to są najlepsze fineski w grze, naprawdę, najlepsze fineski w grze, jakie widziałem. I teraz Paweł Dybala, on to ciągle ma, jak wam mówiłem, on to ciągle ma. Tak jak Ferran Torres i Ferran Torres mentality, tak jest.
Działa, działa.
No to po co grasz, goście, jak będziesz sobie samobuje zaraz strzelał? No po cholerę grasz. I Dybala. Dobra, za to, że nie wychodzi, a już widać, że mu się nie chce grać. Uuu. <laughs> Dobra, dawaj Greedy Denso, dawaj Greedy Denso, o. Co jest? Co tam się stało? Czemu jest faul? Dobrze, mamy paczkę z kartą drużyny turnieju. Zobaczmy, co takiego tutaj poleci. Oby była karta euro. Uwaga, jest euro. Niemcy, prawy obrońca? Z Bayernu? Ty, ja nie wiem kto to. A, to jest Kimmich, wiem kto to jest. Joshua Kimmich, dziewięćdziesiąt sześć overalla, duplikat, pięknie. Siema, dobra, wiecie co, jednak jeszcze trzeba te paki za sto tysięcy otworzyć. No bo nie mam fodderu już prawie. To też mnie nie ratuje jakoś. Tomori osiemdziesiąt cztery. Aha. Uwaga. O, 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 euro, euro. Anglia. Esio, kurde, myślałem, że Jude. A to jest Mark. No nie, no lipa. Znaczy nie lipa, on nie jest zły w sumie. Ma wyskok. Ten Mark nie wygląda źle. Ale wiecie, myślałem, że może Jude. Takim składem dalej. A właśnie, co do ewolucji Dybali muszę zrobić, bo już jesteśmy na ostatnim etapie. A, jeden meczyk i mamy Evo Dybali na maksa. Tak jest, już nie mogę doczekać. Dobra, będziemy mieli kolejną różową kartę w składzie. Campos. Campos <laughs> na bramce. Co to są za składy, widzowie? Co to są za składy? Ferran Torres, Campos. Ale o właśnie, Dybala kontra Camp, Campos na fineski. No i na razie Campos jeden zero. I teraz Paweł Dybala. Paweł Dybala, Paweł Dybala, co zrobił? Co zrobił Pawełek? Pawełek, Hincap, jaki idealny wślizg, come on, co to było w ogóle? I Dybala, co jest? Czemu ten Campos wszystko broni?
I Dybala teraz! I Dybala! <laughs> I Campos to łapie, to nie. I Hugo? Dobrze, Martinez. Ty, ale nie wpadła piłka do siatki. Dymy, widzowie. Trzeba, dobra, trzeba comebacka. I jest, w końcu Dybala. Dobra, wracamy. I Dar, nie Darwin. I Darwin jednak, dwa dwa. I Dybala! Ojej, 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 ojej. Jezu, jak ja go uwielbiam. Piękny jest, piękny jest. Te jego fineski to jest taki sztos. Dobrze, Pawełek. Pablito. Pablito Dybala. Ojojoj, Campos jaka obrona. I Pawełek znowu, Paweł Dyb- Dybala. Dybala. Oj, Dybala. I teraz super piłka do Pawełka Dybali. Paweł Dybala. Aj, aj, aj. I Olmo, super piłka na Rudigera i sześć do dwóch, ekstra. Znowu wczoraj już był. Nice, i mamy Darwinito. I tak jest, mamy piękną ewolucję Pawełka Dybali. Pierwsza różowa karta nie z zadań w moim zespole. O Jezu, dziewięćdziesiąt dziewięć driblingu, dziewięćdziesiąt pięć poda, dziewięćdziesiąt pięć strzelania, dziewięćdziesiąt dwa tempa. Pięknie. Dobrze, i mamy w takim razie pika z ikoną. Podobno leci całkiem nieźle z niego. Ja oczywiście, jako już mamy połowę lipca, to sobie odsłonię tego pika znowu. Także lecimy. I znowu lecimy tak samo jak w przypadku nagród za pierwszą ligę. Także zobaczmy, pik dziewięćdziesiąt dwa plus, oby było jak najwięcej kart G O T G, nie? Proszę, dawajcie i let's go. Dobra, najpierw zobaczmy, czy są jakieś duplikaty. Nie ma. E, czy to dobrze, czy niedobrze? Nie wiem. Dobra, zobaczmy. Pierwsza karta od lewej. Oby coś wpadło do pierwszego składu. Albo Francuz. Uwaga. Dwa playstyle. Sanchez, świetnie. Trzy playstyle. Wrzuta haczyk i... To jest Zanetti. Nie, Zambro... O, Zambrotta, ale jest karta G O T G. I cztery playstyle. R jeden, przyjęcie, power shot i fałszyk to coś średniego jest bardzo chyba. Anglia. Charlton! Jezus Maria! Co? O, ho, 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 Bobby Charlton! No ale dobra karta. Wiedziałem, że to będzie coś dobrego. Byłem przekonany, że coś dobrego trafimy. Byłem przekonany, bo patrz, widziałem te playstyle, no one były wybitne. No to Sir Bobby Charlton, no trzeba przetestować. pięć na pięć, a cztery na pięć ma! No wy sobie chyba jaja robicie. I jaki styl gry dla takiego gościa? Na ławce? Nie no, na ławce nie, nie no, a styl gry chyba jastrząb, nie? Okej, ale ma Rodrigo. Też chcę mieć Rodrigo, tylko jak już wyjdą tocy. Mam nadzieję, że wyjdą te tocy do paczek, cholera. Dobra, i zobaczmy Bobby Charlton. I do Pawła Dybali. Oj, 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 jaki to będzie duet. Sir Bobby Charlton i Paweł Dybala Futis. I Ferran Torres, Ferran Torres. Woo! Gol. Jezus Maria, no. Ale go, powiem wam tak, no. Jedziemy z nim.
Aj, przesunął się jeszcze. Walczy, walczy, walczy. Ale Bobby Charlton i na razie Dybala, mam wrażenie, że rozumieją się bez słów, nie? Dobrze, dobrze. Enzo jak zabiera ładnie piłki. Dobra. Ładnie Charlton, ale Saliba. Ale jeszcze Charlton, ale jeszcze Bombastor. I Charlton. I Charlton. Oj, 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 oj. trzy do zera, ładnie. Ładnie, ładnie, ładnie. dziesięć pików, osiem jeden plus. Musimy zbudować trochę bazę fodderową. I nawet biorę osiem czwórkę duplikat. Dobra. I osiem piątka na was. Trzy piki do końca. No jeden walkout. No jest Hegerberg, super. I ostatni pik. Może jeszcze jeden walkoucik byłoby miło. I... No ale nie będzie. Ale wiecie co? Chyba teraz, w związku z tym, że... Znaczy trafiłem w sumie Charltona, ale chyba jednak trzeba zagrać składem Francji. Albo Mendy będę grał. Mendy da radę. Dobra, zobaczmy. Czy tylko ja będę grał składem Francji? Pewnie tak. Van Dijk. No, no średni też chyba skład. I Giroud wraca, proszę państwa, Giroud wraca. Pierwsza akcja. Kane Fifka, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, Kane Fifka, jak Giroud strzela? Oj, ty, ale mnie porobił. Jeszcze Mbappé. O, Mbappé już, patrzcie, jak się złożyło. Mbappé w stroju Realu i nie ustawiałem mu numerka i ma dziewiątkę. No nie. I teraz do Oliwiera. Olivier Giroud, dobrze do Ginoli i pięknie. Olivier Giroud, gol, asysta, wow. I Olivier. Nie, no patrzcie na to, przecież to on jest chory. On jest chory, to jest chory człowiek, nie? Robimy skład legend na weekend i snajpimy Damiana i będzie pojedynek legend M K S kontra D-, D K United. I Giroud, i Giroud, i Giroud hat-trick, ludzie, co się dzieje? <laughs> I patrzcie na to, przecież ten Giroud ma taki zmysł porąbany. Mamy to, ekstra. No i zobaczymy, czy to powtórzy, uwaga. Co tu będzie? Pierwszy pik z ikoną, drugi pik z ikoną, który pierwszy, drugi czy pierwszy, uwaga, drugi czy pierwszy, drugi czy pierwszy, drugi. I Gerd Miller. Ja go na początku gry bardzo chwaliłem, lubiłem bardzo Gerda Millera, a tu będzie, oj, aj, zabolało delikatnie, oj, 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 trzy duplikaty, oj, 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 a ten Vieira chyba tani jeszcze nie jest, aż tak tani. Never give up, oj, to będzie, to będzie meczek długi, coś czuję. Zobaczmy, Oblak, Saliba, Carles Puyol. No, niezły skład całkiem chyba. Oj, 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 oj. Rodrigo, dobrze Areola, dawaj, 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 dawaj Mendy. I Kylian, patrzcie na to, to jest, to jest Olivier Giroud, Olivier... A, <laughs> złamałeś mi serce, Oblak. I teraz Barcola. O Jezu, jaki on, on jest tak szybki, ten Barcola. Jest tak porąbana karta. Aj, szkoda. I Barcola... Oblak, kurna. I Kylian, super piłka. No ale tutaj, kurde, no. Super piłka.
Dawaj Kylian. Nie no. Kurde, wywal się Oliwier. I Ginola, pięknie. Zobaczmy do potężnego karny, znaczy karty, czerwona musi być. No jak mi przerwał gościu taką akcję, no właśnie. I Kylian w barwach Realu Madryt. Zróbmy Colt cieszynkę jeszcze. I to z dziewiąteczką. Oj, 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 oj. I Giroud. Spokój, stoicki spokój. No wychodź gościu, trzy zero. No nie no. Jak oni zrobili zepsutą kartę. Myślałem, że mi zabierze i będzie spalony. Co? Co, co, co on zrobił, ty?